Skąd ona to wszystko wie? Nie dziwi cię to?
No... Yy...
Nie chcesz tego przyznać, ale widzisz, że coś jest nie tak. Skąd ona może wiedzieć tyle o trakach, o tym co i kiedy robią?
Popadasz w paranoję.
A jeśli ona jest teraz jedną z nich? Ha?
A?
Myśl sobie o mnie co chcesz, ale powiedz mi to w twarz!
A?
I nie nastawiaj Anatana przeciwko mnie!
Tak nie może być. Nikita się tylko zastanawia. Ja też się zastanawiam. A gdy robisz coś takiego, widzę, że mam rację.
Ty też mnie podejrzewasz?
Nie wygłupiaj się. O nic cię nie podejrzewam. Ale to fakt, że dziwnie się zachowujesz i za dużo wiesz o trakach.
Gdybym wiedziała dlaczego, powiedziałabym ci. Przysięgam, ja... Aaaa! Głowa mi pęka!
Nevena?
Ta, jasne, nie chcę odpowiedzieć.
E, chyba nie. Nevena! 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 Słyszysz mnie? Arian, daj butelkę z wodą.
Ach, idiota ze mnie.